Kot rosyjski niebieski. Wady i zalety, czyli jeden z najbardziej charakterystycznie wyglądających kotów. Dzisiaj o wadach i zaletach oczywiście zaczynamy od zalet. A po pierwsze są to koty, które potrafią być świetnym towarzyszem, również świetnym towarzyszem rodzin, ponieważ ten ich charakter jest bardzo łagodny, bardzo przyjacielski. To koty, które są pozbawione agresji, one bardzo mocno nastawione są na człowieka i w taki łagodny, miły, przyjacielski sposób po prostu z tym człowiekiem współżyją. Są to też koty wrażliwe i czułe. Oczywiście w sposób taki bardzo fajny, lubią pieszczoty, lubią wchodzić nam na kolana, niekiedy wręcz dopominają się o te pieszczoty, o ten bliższy kontakt. Świetnie dostosowują, można powiedzieć, się do tego, co się dzieje wokół nas. Do tego są to też koty bardzo wesołe i naprawdę w wielu osobach wesołość, ten optymizm może być przekazany dalej. Po prostu to taki wesoły towarzysz, który tą wesołością potrafi nas zarazić. Choć są to koty bardzo, bardzo ciekawskie, to są to też koty bardzo ostrożne i uważają po prostu na to, co robią. Szczęśliwie dzięki tej dużej ostrożności i uważności kot rosyjski niebieski nie zrobi sobie krzywdy, ani raczej nic nie zniszczy. To jest jeden z tych kotów, który chociaż ta jego ciekawość jest ogromna, do tego umiłowanie do wspinania się bardzo duże, to jednak nie przekuwa się to na straty. I bardzo dobrze. Kot rosyjski niebieski jest raczej domatorem. Lubi swój dom, a wycieczki nie zawsze go interesują, chociaż zdarzają się egzemplarze, które są bardziej tak nastawione na wychodzenie z domu. Ale z reguły kot rosyjski niebieski jest kotem, który najlepiej po prostu czuje się w domu razem ze swoim opiekunem czy też opiekunami. Dobrze dogaduje się z innymi zwierzętami. Oczywiście socjalizacja jak zawsze jest potrzebna, ale jest to proste, ponieważ on naprawdę fajnie, czy to z kotem, czy to z psem się dogada. Oczywiście druga strona też musi być pozytywnie nastawiona, inaczej nic z tego nie będzie, ponieważ kiedy na przykład drugi kot, czy też jakiś pies będzie no, w negatywny sposób nastawiony do kota rosyjskiego niebieskiego, to ten oczywiście na początku odejdzie, ale kiedy trzeba, kot rosyjski niebieski też potrafi postawić na swoim. Są to też koty, które warto uczyć. Są inteligentne i naprawdę jak na koty chętne do nauki. Dzięki temu, że są mocno nastawione na człowieka, są mądre i chętne do współpracy, po prostu jest to jeden z tych kotów, które Można wielu rzeczy nauczyć i warto oczywiście to robić. Kolejną zaletą jest to, że pielęgnacja kotów rosyjskich niebieskich jest prosta. I nawet komuś, kto no niezbyt lubi pielęgnację swoich kotów, nie powinna sprawiać problemów. Oczywiście warto to robić, to nie tylko lepszy wygląd kota, ale też lepszy stan jego zdrowia. A jeśli chodzi o zdrowie, to są to koty zdrowe, odporne, nie są obciążone jakimiś chorobami dziedzicznymi. Są to też koty długowieczne i potrafiące żyć naprawdę długo, ponieważ taki kot potrafi żyć nawet dwadzieścia lat, a niekiedy nawet więcej. Więc naprawdę kot rosyjski niebieski odznacza się tą długością życia w porównaniu z innymi kotami. Chociaż koty, większość kotów dosyć długo potrafi żyć. Koty te, nawet kiedy są starsze, cały czas są chętne do zabawy, nie tracą tej werwy, tego, można powiedzieć, młodzieńczej chęci do zabawy, do przytulania się. One nawet w tym starszym wieku, nawet jako kilkunastoletnie koty, są nadal takimi fajnymi towarzyszami, aktywnymi towarzyszami. Dobrze dogadują się z większymi dziećmi, choć potrzebują miejsca, w którym mogą się po prostu położyć i odpocząć od zabawy. No ale to jak chyba w przypadku każdej żywej istoty. Teraz może kilka wad. Pamiętajmy, że te wady wcale nie są straszne. Po pierwsze, niezbyt dobrze znoszą samotność. Tutaj dobrym rozwiązaniem jest na przykład jakiś inny czworonożny towarzysz, ale oczywiście nie każdy może sobie na to pozwolić. I po prostu ten kot powinien trafić do domu, gdzie tego czasu spędzonego samotnie jest jak najmniej. Niekiedy kot rosyjski niebieski może się upominać o swoje, o uwagę, o pieszczoty. Niektórym osobom może to przeszkadzać i chociaż nie robi tego w jakiś sposób przeszkadzający, dokuczliwy, to jednak, jednak takie coś występuje. Są to też koty wrażliwe, potrzebujące delikatnego, takiego przyjacielskiego podejścia. One źle znoszą sytuacje takie negatywne, stresowe i naprawdę powinny trafić do domu, gdzie takich rzeczy nie ma. One po prostu są tak mocno związane z ludźmi, z opiekunami, że odbija się to na nich bardzo mocno. Więc to jest taki towarzysz, ale miły, fajny, przyjacielski, ale najlepiej jak trafi właśnie do takiego domu. Lubią się wspinać. To też warto zaznaczyć i chociaż jak wspominałem wśród zalet, to najczęściej nie wiąże się z jakimiś trudnościami, to jednak trzeba pamiętać, że kot rosyjski niebieski jest świetnym i bardzo chętnym wspinaczem. Więc czy wskoczyć na żyrandol, na drzwi, na meble, gdziekolwiek, to jest coś, co ten kot po prostu lubi. Więc niektóre rzeczy lepiej po prostu zabezpieczyć. Niezbyt lubią zmiany, czy też na przykład dużą ilość obcych ludzi, po prostu to może je poddenerwowywać. One potrzebują stabilnego, spokojnego otoczenia I oczywiście dużym plusem jest to, że kiedy opiekun jest z nimi, opiekunowie, radzi sobie z tym lepiej, ale po prostu on najlepiej czuje się sam na sam ze swoimi ludźmi w własnym domu. Niektórzy mówią, że jest czasem nieśmiały. To niektórzy zaliczają do wad. W rzeczywistości według mnie on raczej jest zdystansowany i wymaga troszkę czasu, żeby się do kogoś przyzwyczaił. Po prostu obcy człowiek, obce miejsce no, nie są dla niego czymś fajnym i on woli się do tego przyzwyczaić przez dłuższy czas, niż jak to ma miejsce u niektórych kotów błyskawicznych. On nie jest nieśmiały, tylko raczej zdystansowany i on woli te swoje miejsce, swoje rzeczy. To, że chce być z nami cały czas, towarzyszyć nam przy każdej czynności, może niektórym po prostu przeszkadzać. I choć nie wchodzi nam pod nogi, to jego obecność nie jest w żaden sposób dokuczliwa, to jednak niektórzy tego nie lubią i nie lubią, kiedy kot jest tuż przy nich. Raczej cały czas by nam towarzyszył dosłownie we wszystkim. Taki jest kot rosyjski niebieski, że po prostu lubi być z nami, lubi być w naszym otoczeniu i ta obecność obok nas jest dla niego bardzo, bardzo ważna. A niektórym to po prostu może przeszkadzać. Więc jak widać, już można podsumować, kot rosyjski niebieski będzie świetnym wyborem dla każdego fana kotów, którzy mają dużo czasu dla swoich ukochanych pupili. I właśnie w przypadku takich ludzi kot rosyjski niebieski się najlepiej sprawdzi, ponieważ jest to świetny, miły, towarzyski, przyjacielski, bardzo fajny kot. Kot, który naprawdę u każdego kociarza i nie tylko będzie fajnym wyborem. Oczywiście trzeba zwrócić szczególną uwagę na tą samotność, na znoszenie tej samotności i na to, że te koty po prostu tej samotności nie lubią. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na mój drugi kanał Ciekawostki o Zwierzętach. Oczywiście tam materiały o zwierzętach, które wyleciały z tego kanału, które już nie są publikowane na tym kanale, tylko będą na tamtym. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, tak żeby ten materiał i inne materiały mogły dotrzeć jak najszerzej. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.